Witam, tu Sanjaya. Będziemy dzisiaj rozmawiać o logicznym znaczeniu wyrazów i ich wzajemnym powiązaniu. Czy wiecie, dlaczego dzisiaj występuję w takim dziwnym, ciemnym stroju? Bo będę mówić o ciemnej stronie mocy. Teraz tak, jeżeli zastanowimy się, co to jest Trójca Chrześcijańska, to jest tak pomieszane, że tego się zrozumieć nie da, ale odkręciłem to i wiem, o co chodzi. Ojciec, Syn i Duch. Trzech facetów? Przecież tego w życiu nie ma. Czemu tu nie ma energii żeńskiej? Czemu tu nie ma energii nijakiej, czyli dziecięcej, czy destrukcyjnej? Trzech facetów? Co to? Gender? A to po to, żeby zniszczyć logiczne myślenie. Bo jeżeli znamy prawo trzech i myślimy zgodnie z prawem trzech, to bardzo wiele rzeczy możemy sami wyrozumować. Będę o tym więcej mówić, pisać. Krzyż. Krzyż nie jest wynalazkiem katolików chrześcijańskich, rzymskich. O nie, nie, nie. To jest znany symbol od tysięcy lat. Sam krzyż, taki nierównoramienny, ten dół jest dłuższy, jest symbolem pozytywnym i jest to symbol człowieka. Czyli jest jak najbardziej pozytywny i naturalny. Nienaturalne i negatywne jest, jeżeli na tym krzyżu umieścimy zmasakrowane ludzkie ciało. On wtedy ma zupełnie inną wartość. Patrząc się na taki krzyż, można sobie tam różne rzeczy myśleć, że to jest wspaniałe, że to jest Bóg, ale jeżeli patrzymy na takie coś, programujemy się na cierpienie i powolne umieranie. Zgodnie z tym symbolem. Symbole mają ogromne znaczenie. I ci, którzy tutaj mieszają na tej planecie, dobrze o tym wiedzą. Jest jeszcze inny krzyż, równoramienny, zarezerwowany dla Słońca. Dlatego często na rysunkach, gdzie pokazują Jezusa, jest o takie coś. Bo to jest związane z astrologią. Imię to jest taka nazwa właściwa, najlepsza dla danej rzeczy. Ona tłumaczy, czym ta dana rzecz jest i jakie ma miejsce w świecie. Rzeczy należy nazywać po imieniu. Jest to bardzo ważne. Jeśli bym przyleciał z kosmosu i nie znałbym zbrodniczej historii Kościoła rzymskokatolickiego, a znałbym dobrze logiczne znaczenie wyrazów, to wystarczy, żebym sobie porozpatrywał, jakie tam są wyrazy używane, co się tam mówi i już bardzo szybko bym wiedział, czym ta instytucja jest i kogo reprezentuje.
Wcale nie trzeba być tu czy tam, wystarczy dobrze znać wyrazy. Logiczne znaczenie wyrazów i ich wzajemne powiązanie daje ogromną moc logicznego myślenia. Pojedyncze wyrazy, które nie są ze sobą powiązane, nie mają większej wartości, tak jak nasze słowniki, takie czy inne. To jest tak jakby kawałek ręki, kawałek nogi. Wyrazy tworzyły wspólny organizm, wtedy to dopiero ma wartość. Komuna, komunia i Unia Europejska. Niby trzy różne rzeczy, a faktycznie ta sama firma. Posłuchajmy. Komunia. Kom to jest wspólne i Unia. Nam tutaj pierw państwo było wielkie chrześcijańskie, a teraz mamy Unię Europejską. To ta sama firma, tylko inaczej nazywa. Troszeczkę inaczej, a faktycznie dobrze nazywa. Komuna to jest tak jak komunia, komuniści. Komuna, tam jest moon, księżyc. Wszystko się zgadza. Komuna i komuniści reprezentowali księżyc i ciemną stronę mocy, czyli śmierć. Monster, czyli taki smok, potwór. Monstracja, czyli te naczynia takie sakralne do picia rytualnej, do picia krwi, czy wina jako krwi. I menstruacja. Menstruacja, monstracja i monster. One, te wszystkie wyrazy są do siebie podobne, ponieważ opisują jedną ideę. Nie jest to przypadkowe. Te opowieści o tych smokach, monsterach, które piły krew dziewic. A może piły krew tą menstruacyjną. To wynika z tych słów. Sakrum. Jak słyszymy sakrum, to nam się tak ładnie kojarzy. To jest sakrum, moje sakrum. Szaty sakralne. Jest taki wyraz ma sakra. On ma sakrę, czyli ten ubiór sakralny. Nie jest to przypadek. Dlaczego te wyrazy są do siebie aż tak podobne? Ponieważ dawniej ci, co mieli szaty sakralne, dokonywali masakry. To jest związane z satanizmem, zabijaniem ludzkich ciał, jedzeniem itd., itd. To chodzi o to. I to pozostało w słowach. Nas, Słowian, ciemna strona mocy odcięła od naszych wierzeń, dali tutaj obce religie. I wmówili, że to jest naszych dziadów, pradziadów.
Co znaczy słowo religia? Niewiele znaczy. To znaczy re, powtórne, ligia, czyli powtórne połączenie. To jeszcze wcale nie znaczy, że to jest wartościowe. Wcale nie znaczy to, że jest to demoniczne. To znaczy tylko tyle, że to zostało coś powtórnie połączone. My możemy łączyć się albo z siłami ciemności, z biesami, z demonami, albo z istotami boskimi. Tu może być religia z jasną stroną, albo religia z ciemną. Słowianie nie mieli tego słowa religia, bo to jest słowo łacińskie. Słowianie mieli swoją kulturę i swoje wierzenia. W kościele kat lubią używać takich słów i podkarmiać swoje fałszywe ego. Do biskupów mówi się ekscelencjo. Ekscelencja to jest wspaniałość, doskonałość. Czy oni są doskonali? Mrok. Tam tylko jedną samogłoskę i mamy morok, czyli śmierć. Z tego co widać, to oni reprezentują stronę mroku, ciemną stronę mocy. Nie pozwalają logicznie myśleć. Tam myślenie jest grzechem. Trzeba wszystko przyjąć na wiarę. Owieczki nie znają się na historii ani swojego państwa, ani na historii kościoła Kat. Kościół Kat powstał w 325 roku i założył go poganin, cesarz Konstantyn, który ochrzcił się dopiero na łożu śmierci. Stworzył sobie taki aparat władzy, żeby móc napadać na innych, rabować i tak dalej. Pierwszy sobór odbył się bez papieża. Papież został wyklęty. To cesarz sobie sam pach, pach, pach miał armię i wszystkie zasady wiary i tak dalej to są właśnie stamtąd. Podsumowanie. Nie jest to przypadek, że jest aż taka zbieżność tylu negatywnych wyrazów. I aż tyle ich jest. One dokładnie opisują, czym ta instytucja się zajmuje. Wystarczy tylko umiejętnie czytać wyrazy. Do zobaczenia, Sanjaya.